Coś tu jest! Ja już, ja już ogólnie przeszedłem tutorial. Ej, słyszę siebie.
Jeszcze nie.
Ogarnij to, napraw.
Ale co?
No, żebym siebie nie słyszał. Ale, o, już, ale już nie słyszę. A, jednak słyszę.
Już nie słyszysz? Kurwa mać. Czekaj.
Ta gra, ta gra ma voice chat w ogóle, to... Kozak.
Kurwa, czekaj, bo to za głośno jest, kurwa.
No, troszeczkę. Audio.
Dobra. Yy, czekaj, muszę poustawiać tutaj.
Okej.
Yy.
Powinno być dobrze.
A teraz? Halo, halo.
Halo, halo, no. Nie słyszę, dobra.
Teraz jest git? Nie słyszysz?
Teraz jest git, no.
Czekaj. Czekaj, to teraz nie git.
A to i tak chyba się musimy wyciszyć, bo... Ale to czekaj, a... Czekaj, nie, czekaj, najpierw... Czekaj, zróbmy, zróbmy hosta może.
No.
Private game.
Weź mnie zaproś.
Czekaj, bo ja robię na europejski. New game. Jest. Password. E, hasło będzie... E, hasło będzie...
To napiszesz mi po prostu. Wyślij mi ten i napisz.
Dobra.
<laughs>
Ja pierdolę. Dobra, ja ci napiszę hasło na Discordzie.
Dobra, dobra.
<laughs>
Yeah. E, to wcale nie śmieszne. Wcale nie śmieszne.
Wcale nie śmieszne, a ktoś się zaśmiał.
Żałosne. To... <laughs> Żałosne. Dobra. No, to jest hasło, tak?
A ja cię mogę i tak zaprosić, czekaj. Zapraszam cię. Change color. O, mogę zmienić kolor. Ja będę...
Eee, bardzo oryginalne hasło.
O, będę androidem.
Ty kurwa zdrajco.
Andro... Androidem jestem. Ej, powiedz coś.
Ty kurwa zdrajco.
Press to chat?
Dobra.
O!
Dobra, już. Halo? Dobrze, dobrze słychać?
Ej, ej, pa, słuchaj tego, słuchaj tego.
Eee...
<laughs> Wygramy, czy kurwa będziemy kurwa się bawić czatem?
<laughs> Dobra, gramy. Już się dobrze bawię. Je.
Yy, mieliśmy grać, a nie kurwa testować czat, tak?
Gramy przecież. Jesteś biały, czemu nie zmieni...
Co, co ty kurwa?
Jesteś białasem. Jesteś biały.
Yy, yy, gramy, tak?
E, dobra, czekaj, ja ci na szybko wytłumaczę sobie jak.
No nie wiem, o co chodzi.
Pod kontrolem kucasz. Pod...
No.
E, pod Q się składasz.
No.
E, w sumie tyle.
Aha, okej. Spoko.
Czyli mamy pierwszy ekst extract extraction point.
Jak się, a jak się gasi latarkę?
Chyba się nie gasi.
Aha, dobra.
Tu mamy wózek, czyli musimy go wziąć
No. No.
i zbierać itemy.
<laughs> Co to? <laughs> Android.
<laughs>
Co i co robimy? Mamy zbierać.
Zbieramy rzeczy.
Aha, i
Ogólnie, a, pod tabem masz, pod tabem masz minimapę.
pod tabem.
Tylko musisz przytrzymać.
No i, i zbieramy rzeczy, ale coś nas atakuje, tak?
No.
O kurwa.
Ty takie Lethal Company, ale... O. Aha, to nie jest item. Dobra, nieważne.
Dobra, dobra, jedziemy dalej.
O kurwa, patrz!
Co nie lubię?
Patrz!
Co?
Patrz, kiełbacha!
Gdzie? Gdzie? O kurwa.
<laughs> Item. I mam item pierwszy.
Gdzie? O, o, o.
Uważaj! Kurwa. Straciliśmy sto pięćdziesiąt cztery.
Ała? No nie powiedziałeś mi.
Rozumiesz to?
Nie powiedziałeś mi, że to uderzyło.
Jak ci nie powiedzi-? Powiedziałem ci. Powiedziałem ci, uważaj.
Nie, powie... nie powiedziałeś. O, uważaj!
Powiedziałem.
E.
Co?
E. Jak się... Co jest, kurwa?
Chuj ci lata. <laughs>
U.
O kurwa!
Co?
O ja pierdolę.
Co? U!
Potwór! Kurwa, biegnij, biegnij!
Nie mogę biec.
A kurwa!
A ja się, ja się, a ja się zastanawiam.
Dobra, pierdolę.
O chuj ty panikujesz, a potem to zauważyłem. To jak już stało obok mnie.
<laughs> O kurwa mać.
Musimy nazbierać osiem tysięcy ponad kłoty. O, to jest item. To ja go wezmę.
O ja pierdolę.
Niektóre itemy trzeba brać we dwójkę, bo są ciężkie.
Serce mi zatrzymało się.
Ej, gdzie zostawiliśmy wózek? Tam, dobra. To idę. Mam gdzie... O kurwa. Co on robi? O kurwa. O kurwa. On się nie skapnie. On nie wie jak regen... Jak... On nie wie.
Co jest kurwa?
On nie wie. On kurwa nie wie. Że trzeba... Że trzeba wrzucić mnie do extraction point. On nie wie, co się dzieje. Ja może mu, na, ja może mu powiem, bo on nie wie, no. Ej, Kuba.
Co?
Generalnie to zdechłem, nie?
No i co teraz?
No i teraz powiem ci tak. Możesz mnie ożywić, wrzucając mnie właśnie, w sensie moją, moją głowę wrzucając do tego miejsca, gdzie...
O kurwa. No.
<laughs>
Fajnie, zajebiście. Nie wiedziałem, że może tu wyjść.
Więc możesz mnie ożywić, wrzucając moją głowę do extraction point, ale to najlepiej z wózkiem i z itemami. O, a...
O, co? O co chodzi? O kurwa.
O kurwa.
<laughs> Zajebiste. Jak psychopata.
Kurwo. Hmm. Co teraz powiesz? Apple. Apple.
Powiedz coś. Powiedz coś.
Zostaw moją głowę, zostaw moją głowę, zostaw moją głowę.
Dobra, nie, nie czaję. O co chodziło z tym, ale...
Ej, ale ping mam, ja pierdolę.
<laughs> Zmień internet.
Chyba, chyba to zrobię, wiesz?
Mm, zrób to.
Wiesz, jaki wygodny ten fotel? Ja pierdolę.
Ej, nie ogarniam tej gierki. W sensie ogarniam, ale nie wiem, jak zacząć. Bo nasz pierwszy extraction point od razu zdechliśmy. Halo.
Halo, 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 halo.
Już się, już się dołączam.
Halo.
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 Aha, bo on mnie nie słyszy.
Okej.
Siema.
Elo?
Nie masz wcale lepszego pingu zbytnio.
Elo? Co? O kurwa.
Dobra. Siema.
Siema.
Tu, o, tu będzie zabawa. Tu będzie, tu będzie ogień.
Co tu będzie?
Weź, ogień będzie. Weź wózek.
Czy mam ogień?
<laughs> No, nie wiem. Takie mam przeczucia.
Kurwa. Co ty odpierdalasz?
<laughs>
Ja pierdolę. Yy, kociołek panoramiksa.
Co?
Kociołek panoramiksa.
Co skończyłeś?
Kociołek panoramiksa tam jest.
To szacun.
Patrz. Ej, wyjść otwórz. O, mam rzecz, mam rzecz. Dziewięć stów.
Nice.
Dobra. Yy, masz coś?
Nie. Dopiero otwieram drzwi.
O kurwa, tam coś jest.
Mam kubek. Chodź tu. tysiąc sześćset.
Okej.
O, chodź tu.
Czy, czy, czuję się, czuję, czuję się jak na zakupach.
Chodź tu, chodź z tym wózkiem. Patrz, co tu jest.
Czuję się jak na zakupach.
A to musimy we dwójkę wziąć. Musimy to we dwójkę wziąć.
Czekaj, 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 czekaj. O kurwa. Czekaj.
Co ty robisz?
Ustawię to. No ustawiam to.
Dobra, pójdź to już. Chodź tu, pomóż mi.
Powoli. Do tyłu, do tyłu. Do tyłu. Za sobą ma wózek. Wózek, kurwa, wózek. <laughs> No, a żeś ustawił ten wózek idealnie, nie? O. O. O.
Mamy już?
Jest. Siedzi.
Coś idzie.
Nie, tylko słyszę, jak moja babcia kotlety tłucze. Czekaj, mam talerz.
Dobra.
trzy tysiące talerz. Uwaga, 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 uwaga. Panie i panowie. Jest.
dziewięć trzysta.
Ile mamy łącznie?
dziewięć trzysta.
Dawaj jeszcze coś sprób- spróbujmy. Możemy mieć nadmiar. Coś tu jest! Poduszko, chodź, poduszko!
Serio?
O nie. Rozjebała nam... Pół, <laughs> pół itemów nam rozjebało.
Co? Jak tam wejść?
Kontrolem. <laughs>
Aha.
Ej, rozjebała nam itemy. Znaczy...
Serio.
Potłuka je.
Serio?
osiem tysięcy czterysta dziesięć mamy. Tam poszła.
Dobra, idziemy.
Ej, mi się wydaje, że musimy być cicho, bo one... Te moby wykrywają chyba nasz mikrofon. Idzie tu, chodź, chodź tym wózkiem szybko. No chodź. Dobra, ja to pierdolę. Ja to pierdolę. Nie. O kurwa, krasnale. Nie. No dobra, z krasnalem wiem, jak sobie poradzić. Chodź tu, skurwielu. O, o chuju. Dobra. Krasnali mam z głowy. Nie wiem jak Kuba, nie wiem czy on żyje, czy on nie żyje. Mam nadzieję, że żyje. Coś tu jest. Z żółw? Nie. Kurwa, żółw. Niezły żółw. Żaba. Nie mamy czym się bronić, kurwa, zbytnio. Krasnale to tam chuj, ale ona? Ta kurwa lalka dzika, czy co to jest? Ja pierdolę, ona tam jest, a tam Kuba pewnie siedzi. Kuba, żyjesz?
Żyję.
To dobrze.
Coś tutaj jest.
No jest tu, jest tu. Nie wiem jak z...
Chodzi mi w pokoju.
Ja nie wiem, nie wiem jak z nim walczyć.
Ej, kurwa.
No. Aha.
On nie może wyjść. Się zablokował. Zablokował się.
Dobra.
O, chyba wyszedł.
Kurwa, tylko w którą stronę? Oczywiście, że tu. Kurwa.
Ej, kurwa. Halo? Żyjesz?
Dobra, będę go trzymał w, nie, w niepewności.
E.
Ja muszę być cicho.
Halo?
A może zrobię tak? Hell no.
Ej.
No.
Gdzie jesteś?
Moja żaba kurwa zdechła.
To zrobiło?
Z... Kurwa, to nie ma nic do obrony.
Ej.
Co?
Iść? To?
Kurwa. Kurwa, kurwa.
O, o, o kurwa.
O!
O siema.
What's up?
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, znalazłem taką żabę pojebaną, nie? I kurwa, ja, jak ją trzymałem, to było git i jak ją puściłem, to zaczęła skakać, kurwa, i się roz, rozbiła wszystko.
No, no. Co dalej? Dobra, idziemy, co?
Ona tam, ona tam siedzi, kurwa, i to jest, to jest najgorsze. A spotkałem jeszcze te krasnale takie małe, takie wazelinowe, chyba. I ogólnie one...
Waz wazelinowe? Co? O kurwa.
No takie, kurwa, no wiesz, takie ogro, <laughs> ogrodowe.
Wa wazelina, no. No, zajebiście, wazeli, wazelina.
I...
Nie, wa nie, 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 nie.
I... I...
Nie, ty już nic nie gadaj.
Wazelinowe, no mówię ci. I, i kurwa ten.
Się dobrze czujesz? Dobrze się czujesz?
No i ale <laughs> słuchaj, słuchaj mnie.
Ty chyba, ty chyba stąd to choroszczy, kurwa.
Słuchaj. I, dobra, ja już ci nic nie mówię, kurwa. Chodź.
No dobra, no mów dalej.
Ja, dobra, nie, jak, dobra, chodź tu, bo jej, ona siedzi tam, to my tu mamy czas, żeby se poszpęcić, poszpącić, znaleźć coś.
Dobra, opo- opowiedz o tym.
Także wazelinowe krasnale.
<laughs> No dobra, ogrodowe, no.
No.
O, diamencik.
On, one ten, skaczą i psują ci itemy i cię atakują, ale można je po prostu złapać i, i jebnąć o ścianę. Rzucić nimi. Słuchasz mnie?
To.
Słuchasz mnie?
Jesteś.
Słuchasz mnie?
Tu. No słucham, tylko idę z diamentem.
Aha.
No.
Szukałeś złota, znalazłeś diament.
Tak jest.
Dobra, ej, mamy jedenaście tysięcy, ja bym tam szedł już do, ekstra do extraction point to oddać. Tylko najpierw, tylko...
Dobra, to idź.
Kurwa, ona tam może być. To jedziemy powoli, po cichu.
I co teraz? Boli po cichu.
Czekaj, może ja wpierw luknę. Dobra, czysto, chodź.
Dobra.
Wrzuć ten wózek tutaj.
Gdzie? Tu?
Tu, no. I odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Elegancko. Pięknie.
Zajebiście. Teraz, teraz możemy odjeżdżać.
Elegancko. Ej, zajebiście.
Co, co, co ci się stało?
Co?
<laughs> Nic, miałem zielone oczy.
Tak?
Ta. E, krasnale idą.
A, bo zaprowadzi... pe- pewnie zaprowadziłem.
Patrz, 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 patrz.
Co to jest, kurwa? Co jest? Ale fajne. Fajne. <laughs> Można nimi miotać.
Tylko trzeba z nimi uw- No, tylko trzeba uważać, bo one itemy niszczą. Dobra, i teraz możemy kupić broń i możemy się czymś bronić.
O, zajebiście.
Wykrywacz metalu, pułapki, miny. Tu sobie można jeszcze ulepszenia kupić do postaci.
Tak?
Stamina, jakieś tam duperele. Ale nie widzę...
Może staminę bardziej?
Nie widzę tutaj kurwa nic co... No to powinien...
Broń.
No właśnie nie ma chyba na razie, trzeba odblokować wpierw.
Dobra, to staminę weźmiemy.
Z pro... Razem z progresem. Ej, granaty można wziąć.
To granat i staminę. Jeszcze.
Aha, jeszcze jak trzymasz item, nie? Patrz. To na scrollu możesz sobie oddalać albo przybliżać.
O.
A pod prawym teoretycznie go obracasz, ale to...
Dobra. Ile, za ile, za ile jest ten twój?
Nie wiem. dwa tysiące.
No tutaj też dwa tysiące, tu już cztery koła. Yy, no i staminę jakąś, co nie?
Czekaj, to jest stamina? Stamina upgrade, tak.
Ej, tu jeszcze to, a może to?
Co masz?
O kurwa. Wykrywacz metali. T P. Wykrywacz. Prosto.
A przyda nam się?
osiem K.
A ja nie lepiej wziąć granat trzy, za trzy tysiące?
To się później kupi. W takim razie.
No.
Dobra.
Ja bym wolał jednak przeżyć, mieć większe szanse.
A sta staminę wziąłeś?
Wziąłem.
Dobra.
Dobra.
To git.
Dobra.
Płać. Elegancko.
Dobra.
Pięk, pięknie. Jak to się używa?
E, to jak wyjedziemy stąd, dopiero dostaniemy te itemy.
Aha.